Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze Squaber.com. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie z giełdą papierów wartościowych. Myślę, że pomimo tego, że mamy cały czas niepokoje, jeżeli chodzi o giełdę, czy to czasem nie zacznie spadać za chwilkę, pojawiają się ku temu też sygnały, o których wspominam podczas innych audycji, to tutaj jednak cały czas są spółki, które zaskakują pozytywnie. Powiemy sobie o dwóch, trzech takich przypadkach dzisiaj. Natomiast też chciałbym dzisiaj akurat wyjątkowo poświęcić trochę bardziej edukacyjnie to nasze spotkanie, ponieważ są zasady, są strategie stosowane od wielu, wielu lat, które również i w Squaberze są alertowane, które w dobie tak dużej zmienności, jaka aktualnie panuje, trzeba dodatkowo jakby się zabezpieczać, dodatkowo umiejętnie z nich korzystać. Stąd też powiem o tych właśnie zasadach, jak to wykorzystywać, alerty ze strategii, tutaj strategii trendowej Grupy Żółwia, ale którą także i Ty możesz stosować niezależnie od tego, czy korzystasz ze Squabera, czy też nie. Bardzo ważne, bardzo proste, a przede wszystkim dające zarabiać, jeżeli się odpowiednio oczywiście do tego podchodzi. Natomiast zaczniemy sobie od WIG-u 20. Otóż mamy sytuację taką, że WIG 20 dzisiaj stoi lekko w miejscu, po wczorajszych spadkach mamy na ten moment zatrzymanie. Zatrzymanie jest dość zmienne. Niektóre spółki rosną, niektóre spółki tanieją, nie ma jakiegoś takiego sentymentu dzisiaj bardzo istotnego. No i właśnie to dzisiejszy dzień będzie też dość istotny z punktu widzenia wczorajszego sygnału, bo mamy objęcie bessy, ale objęcie bessy powinno być potwierdzone następnego dnia, czyli też dniem spadkowym. Idealnie byłoby, aby rynek zaczął się obsuwać, czy idealnie jakby dla scenariusza spadkowego, niekoniecznie dla nas jako inwestorów, żeby rynek zaczął się obsuwać poniżej 1570 punktów. Wtedy będzie potwierdzenie całego odwrócenia tego schematu, który tutaj obserwujemy, będzie wybicie linii trendu, bardzo dużo się rzeczy złoży na ten temat, żeby to po prostu spadało. Jak popatrzymy na wolumen, no to on wczoraj również był dość wysoki, co wskazuje na to, że przy tej fali spadkowej, która się wczoraj pojawiła, było dość sporo zainteresowanych do sprzedaży, ale też i do zakupu, tak? Bo musimy pamiętać, że zawsze osoba, która sprzedaje, musi znaleźć drugą stronę transakcji. Więc tutaj mamy duże zmiany. Zmienność cały czas panuje i to implikuje jakby takie wnioskowanie, że powinniśmy oczekiwać jeszcze pogłębienia spadków, niekoniecznie wybicia nowego minimum, ale jeszcze fali spadkowej, która by wyrzuciła tych, którzy kupili tutaj w nadziei na to, że to już jest dołek, tak? Bo tutaj musimy o tym pamiętać, że jeżeli tu faktycznie zakupiono przez inwestorów indywidualnych akcje, no to tutaj te grube pieniądze powinny jeszcze znaleźć sobie lepszą cenę do zakupu.
Trudno oczywiście oszacować, kto kupił, czy tutaj czasem nie będzie już dołka hossy. Ja cały czas na razie uważam, że tak naprawdę jeszcze brakuje nam tego, no, jakiegoś pogłębienia tych spadków. Zobaczymy. Na ten moment jest ku temu najważniejszy czas. I tyle słowem wstępu. Tak? Tutaj nie będę kreślił różnych scenariuszy dla samego WIG-20, poza właśnie takim prostym, że jeżeli rynek zacznie się obsuwać poniżej 1570 punktów, to powinniśmy rozpocząć kolejną falę spadkową, która niekoniecznie musi wybić nowy dołek, ale która wystraszy inwestorów i pojawi się takie widmo bessy. Natomiast jeżeli chodzi o spółki, które zaskakują pozytywnie, czy trudno powiedzieć o LiveChacie, że zaskakuje, o której spółce mówiłem już kilkukrotnie, dlatego że LiveChat, spółka, która w takim momencie, w takim kryzysie, jaki jest teraz, który tak naprawdę przenosi biznesy z rzeczywistości naszych sklepów do sieci, powoduje, że jakby ich usługi są zdecydowanie bardziej popularne. No i tutaj w wynikach za trzeci kwartał, czy za czwarty kwartał, bo oni mają inny ten sezon wyników, tutaj wyniki były lepsze niż przed rokiem o kilkanaście procent. Warto sobie przejrzeć ten raport, jak wygląda liczba nowych klientów, jak to wszystko rośnie. Natomiast tutaj kluczowe jest to, że dalej nie będzie informacji w tych raportach za ten marzec, który był tak moim zdaniem kluczowy. A najważniejsze tak naprawdę dopiero będą dane za kwiecień, które wskażą, jak silnie tutaj rynek rośnie na live czacie. Ja osobiście nie byłem w stanie wygenerować ciekawej spółki na tej spółce, dlatego że tutaj zabrakło nam, stricte mówiąc, strategii pod konkretny taki ruch, bo tutaj no, nie da się ukryć, że ten 2020 rok jest troszeczkę inny, tak? Natomiast wskazywałem tą spółkę wielokrotnie jako ciekawą właśnie przez to, że to jest czas do zarabiania dla niej pieniędzy. Na ten moment wygenerowaliśmy zyski związane właśnie z wybiciem. Zakładam, że to wybicie będzie kontynuowane, niekoniecznie dziś, niekoniecznie jutro. Natomiast jesteśmy na oporach. Tutaj jak spojrzymy sobie na wykresie, no to LiveChat dobił do kolejnej fali strefy podaży, więc to jest krótkoterminowa reakcja i krótkoterminowy sygnał do spadków. Natomiast dobiliśmy do poziomów widzianych ostatnio w 2017 roku. Jak to zostanie pokonane, czyli 56 zł, powinniśmy zaatakować szczyty na 59 czy też 60 zł. Ja zakładam, że tutaj będzie wybicie, korekta i później próba kolejnego ruchu wzrostowego. Na pewno po tak silnym wybiciu zakup nie jest racjonalny, bo tutaj jest ogromne ryzyko. Zresztą o tym ryzyku będziemy dzisiaj też wiele, wiele mówić, jak je mierzyć, jak dobierać zarządzanie kapitałem do takiej właśnie okazji jak wybicia. Natomiast tutaj, tak jak mówię, korekta i być może tutaj warto byłoby skorzystać z tego materiału, który nagrywałem dla Was we wtorek. On jest dostępny w części na moim kanale YouTube, w drugiej części, w pełnej takiej odsłonie jest dostępny na edukacji Squabera.
gdzie jak sobie wejdziecie na edukację, to tutaj cały materiał, gdzie ja tłumaczę, jak wykorzystywać takie wybicia, są w nagraniach, w webinarach. Tutaj wystarczy sobie wejść w 5 spółek, które są z okazją do silnego wybicia. Tutaj mówię całą strategię, jak wykorzystywać takie silne wybicia po krótkich korektach. No i tutaj właśnie live chat jest potencjalnie taką okazją, czy jeszcze nie, jeszcze zdecydowanie za wcześnie, żeby o tym mówić, ale jeżeli rynek zrobi taką płytką korektę, to właśnie tamta strategia będzie tutaj możliwa do wykorzystania na podłączenie się pod ruch wzrostowy, więc warto obserwować. Natomiast kolejną, aha, tutaj taka ciekawostka, wczoraj dodaliśmy bardzo fajną funkcjonalność do naszych wykresów. Otóż teraz będzie można tutaj podglądać, kiedy były wypłacone dywidendy historycznie, tak? Czyli jakie były dywidendy, jaka była kwota, jaki był dzień wypłaty dywidendy, ale także i przyszłości. Jeżeli się na jakiejś spółce pojawi zadeklarowana dywidenda, to będzie ona oznaczona w przyszłości, że ona będzie wtedy wypłacona. Te dywidendy też można sobie schować tutaj przez przycisk schowaj dywidendy, to wtedy ich nie będzie widać, więc tutaj takie dodatkowe udogodnienie wczoraj się pojawiło w Squaberze. Natomiast jeżeli chodzi o Energę, no spółka, która jeszcze niedawno wydawało się, że będzie przejęta za 7 zł, teraz nagle PKN Orlen informuje o tym, że jednak ta cena będzie wyższa. Więc tutaj mamy od razu oczywiście uplosowanie się tych notowań na tej cenie wezwania. No skąd takie tutaj wezwanie, tak? Skąd podwyższenie tej kwoty wezwania? No myślę, że znaczy, trudno powiedzieć inny przykład niż tylko i wyłącznie to, że po prostu Skarb Państwa wymógł na trochę wyższej kwocie, bo większe potrzeby są budżetowe, natomiast trudno znaleźć inne uzasadnienie. Natomiast jakby nie patrzeć, dalej gro inwestorów jest, że tak powiem, niezadowolona z tej ceny. Pamiętajmy, że tutaj Energa została, czy debiut Energi był w okolicach 14 zł, tak, chyba cena emisyjna była 14 zł, później dobiliśmy do 28, a teraz Skarb Państwa ponownie ściąga tą spółkę z giełdy za połowę taniej niż była emisja. Cały czas jest tutaj nie zainteresowanie jakby tutaj myślę, że inwestorów indywidualnych, cały czas są wahania, czy odpowiadać na to wezwanie, czy też nie odpowiadać. Ja osobiście nie mam tutaj personalnie zdania, nie mam akcji, w związku z tym też nie jestem z nimi związany. Ja natomiast uważam, że PKN Orlen tutaj będzie przejmował akcje, niekoniecznie dążąc tylko do 100%. Tak? Tutaj ciężko powiedzieć tak naprawdę, jaka będzie polityka docelowa, czy za wszelką cenę będą chcieli przejąć te wszystkie akcje, czy też nie. Natomiast pamiętajmy, że tutaj cały ten proceder wezwania jest z góry określony, są konkretne progi, przy których PKN Orlen może później ostatecznie wymusić sprzedaż akcji, tak, i później wyprowadzić spółkę z giełdy. Więc tutaj cały ten proceder warto poznać, jeżeli posiada się spółki Energii, dlatego żeby nie zostać czasem z ręką w nocniku, bo nawet jeżeli te akcje ostatecznie zostaną od nas odkupione, to mogą być odkupione po nieco gorszej cenie lub przede wszystkim będzie to trwało dłużej. Więc warto o tym pamiętać. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o drugą stronę, bo pamiętajmy o tym, że spółka przejmowana zazwyczaj zyskuje. Tak było w przypadku Lotosu, też dalej jest w przypadku Lotosu.
Natomiast spółka przejmowana tutaj no, ma się zazwyczaj gorzej. No i tak jest dzisiaj. PKN Orlen oczywiście traci 2%, dlatego że no, musi więcej pieniędzy wydać, chyba 500 milionów złotych więcej. Zresztą tutaj też w komunikatach jest ta informacja, także, że jest zmiana ceny wezwania, można sobie tam poczytać dokładny ten opis, jak to wygląda, co się tam dzieje, więc warto sobie to przeczytać. Natomiast warto też zauważyć, że tutaj wybiliśmy trend na PKN Orlenie, więc teraz taka korekta, o której wspominałem wcześniej, no ma szansę się zrealizować, czyli tutaj właśnie w rejony około 54 zł, co byłoby bardzo ciekawym momentem do tego, żeby zgodnie z metodą szczyty i dna wykorzystać tą okazję. Więc tutaj widzę, że na czacie pytacie o Kruka, więc skorzystamy, bo Kruk jest cały czas moim zdaniem ciekawą firmą, więc warto o niej powiedzieć dwa słowa. Oczywiście i nie będę odpowiadał na wszystkie pytania, bo to nigdy bym na to nie zdążył odpowiedzieć, ale o Kruku myślę, że warto powiedzieć. Otóż Kruk, spółka, która tutaj zrealizowała już pewien zasięg wybicia z komentarza, który był wpisany mniej więcej na tych świeczkach, czyli tutaj w okolicach 30 marca, zresztą zaraz go pokażę. Więc tutaj mamy to silne wybicie, rynek dobił do poziomu około 90 zł. Cele są wyżej, 100 zł, 110 zł. To są takie bardzo ciekawe miejsca, przy których Kruk mógłby się zatrzymać już na razie finalnie, bo cały czas pamiętajmy, że to jest na razie tylko korekta. Natomiast teraz dobiliśmy do miejsc, które są bardzo interesujące. Zauważcie, że ja zazwyczaj zwracam uwagę na dwa poziomy, jeżeli chodzi o wykresy świecowe. Po pierwsze, dołek na poziomie 82,60. Tutaj jak rynek to wybił, to jest to przesłanka do tego, żeby ten impuls się zakończył. Natomiast druga przesłanka, która tutaj jest, to są minima tej świecy, czyli 74,78. To wynika z tego, że ta świeca, ta duża świeca, ona wybiła nowe zakresy. To jest tak zwany outside bar. Natomiast te wszystkie świecy wewnątrz to są inside bary. I ja w swoich metodach stosuję różne podejście. W sensie czasem patrzę tylko na minima świec, jeżeli to jest bardzo dynamiczny ruch, ale także i właśnie minimum outside bara jest tutaj, tego ostatniego outside bara jest tutaj istotny. No i na ten moment rynek się broni powyżej 75,47, więc dopóki ta cena znajduje się powyżej tego poziomu i jakby się pojawiały takie cienie od dołu, a co najważniejsze, zacząłby być wybijany maksimum lokalnej świecy, tak? Czyli maksimum w tym przypadku dzisiejszego dnia, bo zakładam, że dzisiaj rynek nie ruszy na północ, to wtedy byłoby to taki krótkoterminowy sygnał do tego, żeby ruszyć w kierunku 100 zł. Ale pamiętajcie, że to są takie spekulacyjne transakcje, trzeba być bardzo wtedy roztropnym, jeżeli chodzi o zarządzanie kapitałem i pozycją, dlatego że wtedy ten stop loss musi być poniżej poziomu 75, dlatego że jak to rynek zacznie zamykać, to wtedy znowu zaatakuje prawdopodobnie 62 zł. No, a że mamy trend spadkowy, no to nie wiemy, czy to się nie przerodzi w kolejną falę spadkową. Więc tutaj musimy o tym pamiętać. Więc tutaj tak wygląda sytuacja na Kruku. No i teraz chciałbym przejść do tego, co moim zdaniem jest też bardzo istotne, biorąc pod uwagę, jak jest zmienny rynek.
W Squaberze alertujemy ciekawe spółki w postaci różnych metod. Jedną z nich jest automatyczna strategia Grupy Żółwi. To jest automatyczna strategia trendowa. Jak sama nazwa wskazuje, najlepiej sprawdza się w okresach trendów, ale co ciekawe, te okazje, które są tutaj sugerowane, są okazjami, które pozwalają wyłapywać takie momenty bardzo, ale to bardzo ciekawe. Jedną taką klasyczną na razie pokażę różnicę na spółce Playway między tym, jak wygląda dobry sygnał z automatycznej strategii trendowej, a tym, jak wygląda taki sygnał bardzo trudny do wykorzystania. I jak je rozróżniać i właśnie na przykładzie spółki Playway to sobie zrobimy, a później jeszcze omówię przykład bieżący, jak to wygląda i jak wykorzystywać przyszłe alerty. I jak samemu można to robić, tak? To jest oczywiście bardziej czasochłonne, bo wtedy trzeba ustawiać alerty, trzeba to wszystko śledzić, natomiast tutaj w Squaberze jest to zrobione automatycznie. Natomiast ważniejsze jest to, żeby to zrobić po prostu dobrze i racjonalnie. W Squaberze mamy tą informację w postaci listy transakcji. Tutaj warto zauważyć właśnie tą transakcję chciałbym poruszyć, czyli tę transakcję, czyli tutaj kupno 2 grudnia i zamknięcie 25 lutego. To jest taki przykład modelowy, bardzo, bardzo dobry. Ja zaznaczyłem tę okazję tutaj na wykresie. Wcześniej też była okazja tutaj, ona została wybita na stop lossie, więc to jakby to nie jest tak, że zawsze każdy sygnał wychodzi. Natomiast to jest bardzo ważne, aby pamiętać, jakie są zasady oryginalne tutaj stworzone, bo one tak naprawdę tutaj mają największe znaczenie. I tutaj zauważmy, że to wybicie, które było takie modelowe, było też bardzo dynamiczne, bo ono było po luce wzrostowej, więc alert wyszedł po cenie 196 zł, więc jest to cena oczywiście odbiegająca od poziomu dolnego ograniczenia kanału Donchian, ale jednak jest to alert dalej jeszcze roztropny, dlatego że jeżeli popatrzymy sobie na tutaj zasięg ceny, może tak, czyli tutaj zakres cenowy, to on wynosi do dołków 11%. To nie jest dużo. Popatrzmy natomiast na alert, który wyszedł ostatnio, czyli alert za 358 zł. I tutaj jak sobie weźmiemy zasięg ceny od tego poziomu do stop lossa, który był tamtego dnia, to jest już 20%. To i tak bywały gorsze alerty, w sensie z większym zasięgiem stop lossa, natomiast to jest pierwsza rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o strategię trendową Grupy Żółwi, ona oryginalnie się wywodzi z 1908, no z lat 80. w Stanach Zjednoczonych, gdzie było zrobione doświadczenie, w których dwóch wybitnych inwestorów zrobiło sobie grupę inwestorów, zebrało ludzi luźno i wytłumaczyło zasady, jak mają postępować. Tamta strategia zakłada kilka bardzo ważnych rzeczy. Przede wszystkim patrzenie na zmienność ceny i od niej uzależnianie zarówno stop lossa, jak i wchodzenia w kolejne pozycje. No a poza tym jakby tutaj traktowanie tego ruchu dynamicznego wybicia jako tego momentu, w którym należy podejść do zakupu akcji. Pierwszym elementem, który tutaj my sprawdziliśmy w ramach strategii trendowej, to oczywiście skuteczność takiego podejścia bardzo prostego, bo u nas w Squaberze staramy się zawsze wspierać inwestorów, którzy inwestują w średnim terminie, w długim terminie, natomiast takie krótkoterminowe transakcje, no zdajemy sobie sprawę z tego, że tutaj najważniejsza jest szybkość reakcji, no i trudno znaleźć takie narzędzia, aby tutaj dostarczyć każdą informację na czas co do milisekundy. Więc tutaj my staramy się, my przerobiliśmy tą strategię na taką strategię, która jest w trochę dłuższym terminie, tak? Czyli te sygnały są na koniec sesji, wskazują bardziej ciekawe spółki, którymi się można zainteresować. I tutaj ważne jest to, że na ten moment, jeżeli chodzi o Playway, mamy informację taką, że rynek z tego momentu tutaj, początkowe ryzyko to było 10%, biorąc pod uwagę takie podejście, które my stosujemy. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak to było oryginalnie wykorzystywane, to musimy sobie włożyć jeszcze wskaźnik ATR i ATR liczony, czyli średnia rzeczywistego zasięgu, liczony z 20 okresów. Takie podejście było w grupie Żółwia. I zauważmy, że w ogóle jak ten ATR się tutaj zwiększył. Tak? Kiedyś to było 4 zł. Oczywiście w złotych to też będzie większa, bo jest większa cena. Natomiast to dla nas jest prostsze niż procentowo, dlatego że my tą cenę potrzebujemy, tą różnicę w cenie potrzebujemy uwzględnić. Grupa Żółwia zakładała, że jeżeli mamy wybicie powyżej górnego ograniczenia 20-okresowego kanału Donchian, czyli inaczej mówiąc, jeżeli wybijamy 20-okresowe maksimum, liczymy cenę maksymalną z 20 okresów i w dniu tutaj 2 grudnia ono było na poziomie 183 zł. Tutaj była luka cenowa, więc nie dało się tego wykorzystać w taki sposób klasyczny, jak oni to robili, dlatego że dla nich założenie było takie, że wchodzimy w trakcie sesji. Natomiast w naszym założeniu, które przetestowaliśmy, że historycznie daje zarabiać, to wejście jest na koniec sesji, w sensie po zamknięciu sesji generowane są alerty i na rozpoczęciu kolejnej sesji jest dopiero wejście ze stop lossem poniżej dolnego ograniczenia 10-okresowego kanału Donchian. W klasycznym takim podejściu, jak stosowała Grupa Żółwia, to wejście było tutaj na zasadzie w trakcie sesji i później to była jedna jednostka, nazwijmy to, natomiast w ciągu rozwoju tej sytuacji, czyli pokonywaniu kolejnych barier odległych o połowę średniej dziennej zmienności z 20 okresów, dokładana była kolejna jednostka transakcyjna. Natomiast tutaj ważne jest to, jak było zabezpieczone te transakcje i w dobie takich ruchów, jakie mamy dzisiaj, to zabezpieczenie ma ogromny sens. Chodziło o to, że w momencie, w którym w rynku została wygenerowana taka okazja, to po wejściu można było dodać kolejną transakcję właśnie po połowie ATR-a i tutaj ta połowa ATR-a, ona nie podskoczyła, tak? To było 5 zł. To można sobie odmierzyć proste 5 zł, po prostu, żeby tutaj mieć o połowę, tak? Czyli 2,50.
Troszeczkę mniej. Tak, tutaj oczywiście robimy to jako przykład, więc nie chodzi tutaj o aptekarską dokładność, ale chodzi o to, że w momencie, w którym kupiliśmy pierwszą jednostkę tutaj i rynek rusza w naszą stronę, to możemy dołożyć drugą jednostkę po połowie ATR-a, kolejną jednostkę po kolejnej połowie ATR-a i kolejną jednostkę po jeszcze jednym połowie ATR-a, czyli łącznie gromadzimy 4 jednostki. Odnośnie samej wartości tej jednostki to jeszcze za chwilkę powiem. Czyli łącznie gromadzimy tutaj cztery, nazwijmy to, pozycje. Dlaczego w taki sposób to Grupa Żółwia robiła? Dlatego, że jak oni handlowali w trakcie sesji, to istniało duże prawdopodobieństwo, że rynek naruszy górne ograniczenie kanału, wróci, no i by była zrealizowana duża strata. A tak oni realizują stratę z mniejszej jednostki. Cały czas ryzyko było dwuprocentowe względem kapitału, ale jednak ten zakres, który pozwalał na to, żeby ta dwukrotność czy dwuprocentowa wartość kapitału była ochroniona, jest większy przy mniejszej pozycji i to jest bardzo ważne. I tutaj mamy na ten moment akurat na Playway była taka sytuacja, że te pozycje można było otwierać kolejne coraz to wyżej i co najważniejsze, w tym podejściu stop loss nie jest cały czas tutaj na tym dolnym ograniczeniu 10-okresowego kanału Donchian, tylko jest cały czas w taki sposób, żeby łączna strata z tych transakcji nie wyniosła więcej niż 2% kapitału i jednocześnie ten dwuprocentowy kapitał to było określone na zasadzie dwukrotności ATR-a, tak? Czyli jak mamy 10 zł, to jest jedna krotność ATR-a, czyli 10 to jest dwukrotność ATR-a. Czyli 10 zł, tak? I ten stop loss na początku wynosił tutaj tyle, tak? Był oddalony od pierwszego wejścia o taką i później za każdym razem, jak jest podnoszona czy dodawana kolejna transakcja, to ten stop loss rośnie wyżej, tak? Czyli po dodaniu czwartej transakcji, tak? Czyli mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, stop loss z początkowego poziomu według tego klasycznego podejścia, z poziomu 185 został podniesiony do poziomu 193. Cały czas ryzyko z tych transakcji wynosiło 2% kapitału, ponieważ pierwsza pozycja, jeżeli by się zrealizowała strata, czyli zrealizowałaby się strata na poziomie 184 zł, to stracilibyśmy 2% kapitału według tych zasad. Natomiast później dokładając kolejne pozycje, podciągamy stop lossa tak, aby łącznie wszystko nie straciło więcej niż 2% kapitału. I to jest bardzo ważne, Dlatego, że tutaj zarządzanie kapitałem jest kluczowe, natomiast dzięki temu z całą tą pozycją później grupa żółwia trwała tak długo z pozycją, aż nie został wybity poziom dolnego ograniczenia kanału Donchian, czyli tak jak jest u nas generowany alert zamknięcia transakcji. Tutaj w tym przypadku na poziomie 339, 338. To jest ruch, którego my szukamy. I jaka jest podstawa, jaka jest podstawowa różnica między właśnie tym wejściem, które na przykład teraz mamy, obserwujemy, a tym, co jest teraz? To, że tutaj ta zmienność początkowa była mała. Pamiętajmy, mamy dwa momenty na rynku. Dużej zmienności i małej zmienności. Z okresów małej zmienności rynek robi dużą zmienność. Z okresów dużej zmienności przeradza się w niską zmienność. Więc tutaj mamy tą zasadę, jeżeli wygenerowany zostaje alert ze strategii trendowej grupy żółwia po okresie małej, niskiej zmienności na danej spółce, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że nastąpi kolejny silny ruch wzrostowy. Czyli czekamy na alerty po takich okresach, nie po takich. To są trudne momenty. Tutaj jest duże prawdopodobieństwo tego, że rynek zrobi głęboką korektę, co dokładnie miało miejsce. Zauważcie, że tutaj alert został od nas wygenerowany po cenie 358 zł. Następnego dnia była luka wzrostowa i później wszystko zostało zniesione, pomimo tego, że zaraz rynek może iść dalej w naszą stronę. Zmienność jest dużo większa, czyli wynosi tam 20, tutaj w momencie wygenerowania alertu było to 23 zł, więc znowu musielibyśmy odmierzyć, czyli tutaj zakres cenowy 23 zł razy 2 to jest 46 zł i nawet według tego klasycznego podejścia, jeżeli byśmy tutaj weszli, no to udałoby się tą pozycję prawdopodobnie utrzymać, dlatego że nawet jakbyśmy dokładali do pozycji, to cały czas ta dwukrotność ATR-a nie byłaby wybita. Ale jednak musimy zmniejszyć nasze pozycje, żeby uwzględnić tą dużą zmienność. No i tutaj takim innym przykładem jest Rainbow Tours, który również jest aktywnym alertem na ten moment. Został wygenerowany tutaj wczoraj na zamknięciu sesji. Czyli mamy wybicie 14,64, mamy alert. Ja tutaj poustawiałem jakby te kolejne poziomy, przy których można by było wchodzić zgodnie z klasycznym podejściem. Natomiast jeżeli chodzi o zakres cenowy w drugą stronę, 0,90, tutaj dwukrotność ATR-a to jest na ten moment no, prawie 4, tak? Czyli musielibyśmy mieć niecałe 4, czyli stop loss początkowy, ten klasyczny, który związany jest z doświadczeniem grupy żółwia, byłby na poziomie około 11,40 i później kolejne byłyby podciągane coraz to wyżej. Tutaj ta druga pozycja byłaby wzięta zgodnie z klasycznymi zasadami, w związku z tym tutaj wszystko by zostało już zamknięte na stracie. To powoduje tą właśnie rozbieżność. Tutaj nie było takiego okresu przestoju. Tu jest duże wahania w jedną, w drugą stronę. Najlepsze okazje są wtedy, kiedy mamy okresy przestoju, tak jak tutaj jest zatrzymanie, dłuższy okres konsolidacji i wybicie. To da się wykorzystywać, to jest coś, na co powinniśmy patrzeć w przypadku strategii trendowej.
Ewentualnie takie systematyczne ruchy spadkowe, które tutaj mają miejsce, też dają przesłanki do tego, żeby zarobić, dlatego że przeważnie po takim systematycznym ruchu jest okres zatrzymania i później ruch wzrostowy. To jest też okres dość ciekawy. Aktualnie dobrym sygnałem, który spełniał, że tak powiem, nazwijmy to warunki, to jest właśnie Polimex, dlatego że mamy systematyczny ruch spadkowy, później takie zatrzymanie, co spowodowało, że ten górne ograniczenie kanału Donchian mogło spaść i mieliśmy alert właśnie wczoraj, czy tutaj 9 kwietnia, kiedy rynek na 1,51 został wygenerowany alert ze Squabera i tutaj wybicie trwa dalej. Nawet ten dolne ograniczenie kanału Donchian nie zostało jeszcze przesunięte. Jeżeli dodamy sobie wskaźnik ATR, to tutaj zobaczcie, że on na ten moment wynosi 11, tak? Czyli jeżeli byśmy wzięli dwukrotność ATR-a, czyli w tym przypadku 22 grosze, to cały czas ta pozycja tutaj jest broniona, a że już mamy wszystkie pozycje otwarte według tej klasycznej zasady, to czekamy, aż dolne ograniczenie kanału Donchian zacznie być podciągane. To wszystko jest jakby esencją tej strategii. Dzięki temu, co dzisiaj jakby przedstawiłem, myślę, że wykorzystanie tej strategii zarówno przy pomocy alertów ze Squabera, jak i samoczynnie, ustawiając alerty, czekając na wybicia, będzie prostsze, a przede wszystkim bardziej świadome. Czyli pamiętajmy, że to początkowe ryzyko, które tutaj jest określane, to w klasycznym ujęciu zawsze było ograniczane przez zasięg dwukrotności 20-okresowego ATR-a, czyli zmienności w ciągu jednego dnia, tylko średniej dziennej zmienności liczonej z 20 okresów. Dzięki temu mamy bezpieczną taką przestrzeń, w której kurs się może wahać. Oczywiście nie jest to złoty graal, nie jest to coś, co można wykorzystywać ślepo i należy w ten sposób robić. Natomiast zachęcam do tego, żeby śledzić te alerty, bo ten moment, ten rynek, który jest teraz, on będzie obfitował w takie alerty i trzeba tylko filtrować je dobrze i będą to fajne okazje, dzięki którym będzie szansa zarobić dość fajne pieniądze. A teraz jeszcze na sam koniec tylko zapraszam do tego, żeby skorzystać z promocji na Squabera, dlatego że mam też książki właśnie z grupą Żółwia. Książka Droga Żółwia może być wysłana do każdego, kto dołączy do Squabera Premium na rok. Razem, jeżeli to będzie pierwszy zakup Squabera, to będzie na 30 dni gratis dodane jeszcze. I to trwa do poniedziałku ta promocja, więc serdecznie Was zapraszam. A ta książka będzie wysłana jeszcze w tym tygodniu, jeżeli byście dzisiaj na przykład dołączyli. Pozdrawiam serdecznie, życzę udanego dnia. Jakbyście były jakieś pytania, pamiętajcie, żeby zadawać je na czacie w aplikacji Squaber.com. My staramy się tam odpowiadać jak najszybciej się da. Pozdrawiam, Marcin Tuszkiewicz.